Siemaneczko! Dzisiaj robota będzie luks. Zaraz wam pokażę, jak się robi bajerancką furę. Babaryczka czeka. Dobra, bierzemy się. O, ona. Nie robię chyba. Siemaneczko, dzisiaj trochę takie słońce niemiłosierne. <laughs> Jeszcze tu od ścian odbija, to tak daje po oczach i temperatura jest... Uff. Ale musimy coś zrobić. Musimy poprawić hamulec, hydrołapę w E trzydzieści dziewięć, bo wyrwało się z tych kołków. <laughs> A więc o, proszę bardzo, będzie nam potrzebny diaks, spabaryczka i jedziemy, że tak powiem, z koksem. Zaraz się zrobi co nieco. Gdzieś tam się przyspawa i będzie chodzić. Tu musimy to przerobić, bo żem pociągnął mocniej i kołki pobyrywałem. Yy, musimy się tego pozbyć, plastyczku. Tam widzę jest jakaś, jakiś kawałek blachy. Myślę, że jeszcze gdzieś tam blacha powinna być. Także tam, w razie czego to tutaj... O, tutaj do tego się przyspawa rureczkę jaką. <laughs> I wydaje mi się, że ta hydrołapa jest trochę przykrótka. Powinna być taka dłuższa, bo e, słaby jest, wiecie, no, nacisk na hamulce, tak mi się wydaje. Tutaj cieknie, <laughs> kurwa. Dobrze jest. Także obierzemy się. Tutaj już majster się przygotował. Spabareczka czeka. <laughs> Będzie szybka robota. Bierzemy diaks. <laughs> Tutaj zaraz się poda, ponadcina co nieco. O, tak się tutaj zrobi. Tak, tylko że tam kabli nie ma. Chyba nie ma. Rbi pan. To nam niepotrzebne. <laughs> Kurwa, zaraz z hydrołapą wyrwiesz. Ciągnij, Andrzej. Kurde, no nieprzemyślana sytuacja. Taki się inżynier. Kurwa, za pięć złotych. Może to wyjmiesz bez odkręcania. Kurwa. Rwij to. <laughs> Andrzeju. Może obetnę, kurwa, te. Ale to nie, bo by przyspawał potem te śrubki. Do, do tych blaszek i by się trzymało. Dobrze pan kombinujesz. O, to nam jest niepotrzebne. Rwi. O kurwa, żeby zwarcia nie było teraz. Dobra, <laughs> będzie chodzić. To też trzeba odpiąć.
Torwi pan. Kabli tu pełno jest. Tu trzeba było rozkręcać. Bo tutaj diaksem nie dojdziesz. Nie, to chyba diaksem nie ma co rzeźbić. To trzeba chyba poodkręcać. Tutaj dwie śrubeczki i to. I wtedy to się odkręci. Pół godziny będzie kluczy teraz szukał. Nie patrzcie na to, że dewastuję, bo to sportowy wóz, więc yy, takie rzeczy są normą. Zaraz, zaraz. Bo tu patrz. O. Ej, no nie ma tu nigdzie blachy. No idą kołeczki. Jest. Jednego mam. Jeszcze tego wyjmij. O. Dobrze. Kurwa, jeszcze się kołki przydadzą. Obym rureczki nie złamał od hamulca. Co, co tu za pstryczek? Dobra. A to co to jest? A, zamykanie drzwi awaryjne. <laughs> Ja chciałem z tym jechać do kurwiatora. Z takim bublem. Kurwa. O Jezu, ty żeś tu w... Pa, pa, pa. W przewody się wpierdolił. <laughs> Ale nie wiem, czemu to tak się zrobiło. Ciekawe, co nie działa. <laughs> Także powyrywane już tutaj jest. Teraz trzeba tylko... Do tego można przyspawać. To widzę, że jest... A nie, to dupa. To się rusza razem z tym. To trzeba będzie spawać tutaj do tego. Do podłogi. Niedobrze, panie Jacku. Tu szmata się będzie palić. <laughs> Przy spawaniu. O, to już jest też niepotrzebne. I teraz trzeba będzie do tego przyspawać. Teraz tnipa. Dobra. O. I ta śrubka niech zostanie, może lepiej. <laughs> Przestaną rzeczy działać. O!
Nie, trzeba iść po ten specjalistyczny sprzęt. Przecież masz kurwa piłkę luksusową. <laughs> Do takich sytuacji. Dobra, mam taki specjalistyczny sprzęt. Piłeczkę, o. Zaraz nim ciąć. Co potrzeba. Oszalał. To nie idzie. Kurwa, tu kable są wszystkie, człowieku. Co ty robisz? Ale miałem fart. <laughs> Tu pełno kabli jest. Pa, pa, pa. Majster jaki farciarz. Kurwa, już bym po kablach poszedł. <laughs> Panie, bardzo dobra robota. Jednak umiesz pan ciąć. Narzędziami. Dobra, to trzeba upierdzielić. Żeby tutaj nie przeciąć, tu trzeba uciąć to gumeczkę z tym. Nie po siedzeniach. To możesz pan urwać. I to możesz pan... O kurwa, to wszystko wyrwiesz. O. I tak trzeba było od razu zrobić, a nie takie kocopoły, żem porobił. O, pieniądze są. dwadzieścia groszy. Uff. Szkoda, że nie euro. Fajne rzeczy można znaleźć w takich zaka- <laughs> zakamarkach, jak komuś wpadło coś. O kur... Brawo. Hops. O. Dobra, i hydrołapa by musiała... O kurwa, to się odkręciło ci. Czyli to bym dał tak. I do tego se przyspawał. Pi razy drzwi. A potem tu wzmocnienia byśmy porobiły. Dobrze, kurwa, rozumuję? Bardzo dobrze rozumiesz pan. O, może takie wzmocnienia se porobię, takie pręciki se przyspawam. <laughs> Bardzo dobry plan. Kurwa, teraz, o Jezu, jak leje się teraz. Przy naciskaniu. Ale tu już ją obrusiał.
<laughs> No tam pierdolisz. Dobra, tu trzeba tak dospawać. Bierzmy spawarkę i spawamy. Szkoda czasu. Jeśli ktoś z Was ma w planach zakup samochodu, tym bardziej jeśli samochód był gdzieś tam sprowadzany z zagranicy, zaproponuję Wam stronę car vertical kropka com, gdzie możecie sobie zrobić raport pojazdu i zobaczyć, jak tam jego życiorys wyglądał. A tak to wygląda. Żeby sobie sprawdzić życiorys samochodu, wystarczy wpisać V I N pojazdu i sprawdzimy przebieg, kradzieże, wypadki, wykrytą aktywność, gdzie został samochód wyprodukowany, gdzie był rejestrowany, ograniczenia własności, czy nie był samochodem skradzionym. Sprawdzimy sobie też przebieg pojazdu, czy nie był cofany licznik, uszkodzenia, czy nie był samochodem po wypadku, kraje, w których przeprowadzono kontrolę, zmiany w dokumencie własności. No i możemy sprawdzić cenę, za jaką był samochód sprzedawany, wyposażenie, czego nie brakuje. No i możemy trafić na zdjęcia pojazdu, jak wyglądał przed sprzedażą. O, tu nieźle poszło w silnik. No wiadomo, że to ktoś kupi, ktoś tym będzie jeździł i będzie jeździł zadowolony, ale lepiej wiedzieć przed zakupem, jak on wyglądał, bo wtedy można kupić dużo taniej samochód niż sprzedający oczekuje. <laughs> A jeździć i tak pewnie człowiek by jeździł zadowolony, bo im tam trochę ściągało na lewo, <laughs> ale wychodziło. Ja tam bym kupił, nie takie rzeczy żeśmy z Andrzejem, kurwa, <laughs> naddawały. No i tu już mamy po naprawie samochodzik elegancki. Na końcu mamy taki poradnik, co warto sprawdzić podczas zakupu samochodu. Bardzo fajna sprawa, jeśli ktoś tam nie orientuje się w temacie, to ułatwi mu trochę zakup. Jeśli chciałbyś zrobić sobie taki raport, link macie pod filmikiem. Tam jest chyba dziesięć procent zniżki, więc zawsze troszkę jest taniej. Dobra, bierzemy się za robotę. Cyk fuch. <laughs> Zaraz zrobimy dobrą robotę. <laughs> Będzie moment. Tuti, tuti i teraz to byś musiał złapać tuti. Poka. <laughs> Już się trzyma, o.
<laughs> O, tu włożymy śrubkę. Kurwa, pali się podłoga mnie. <laughs> Kurwa, podłoga się tu paliła. No poproszę. Lipa. <laughs> Gąbeczka nasiąknie <laughs> i się nie będzie palić. Bardzo dobra robota. Dobra, będziemy spawać dalej. No, dobre spawy. Pokaż, kurwa. <laughs> No bardzo dobra robota. O, <laughs> jakie zrobione.
Ładnie, nie?
A jak sztywno się zrobiło, człowieku. Jeszcze tutaj dam dwie śruby i będzie sztywne. Hej, hoj, beczka rumu.
O, widziałeś?
Jakim cudem leje się na, na podłogę tam? <laughs> Woda. Skąd? <laughs> No, skądś leci. Bardzo dobrze, od razu się gasi dół. Dobra, ej, jaka sztywna już jest łapa, o. Bardzo dobrze, teraz tutaj jeszcze trzeba złapać. O, proszę bardzo, o, majster dociął śrubeczkę, teraz będzie można o tak wsadzić i przyspawać. O kurwa, za krótko. <laughs> Bo to z tej strony miało być. I teraz się tak dospawa. O, puściło. Hartuj, kurwa, od razu. <laughs> Będzie hartowane.
O człowieku. Dobrze chodzi teraz. Tylko tutaj się leje normalnie ten płyn. Teraz jak hamujemy, to tu się leje. <laughs> Kurwa, ciurkiem. Ale co, piękna robota, nie? O, tutaj śrubka jedna trzyma, tam druga trzyma ze skosa. <laughs> Tu, tu śrubeczka trzyma, tam trzyma śrubeczka. O. Patrz.
Pakiet premium za pięćset.
Nie takie rzeczyśmy, kurwa, z Andrzejem spapały. Nie puści spaw? Nie puści. Dobrze. To podpadało. Silikon puścił, jakim cudem. <laughs> Od słońca tutaj o. Miałem na silikon poprzyklejany i puściło. Muszę chyba na ten czarny przykleić do szyb. Także o takie przygotowania. Trzeba spróbować to właśnie jeszcze dokręcić. Może się kurde uda. W co wątpię. Jak nie, to zobaczę, bo mam gdzieś do zarabiania przewodów taki sprzęt. Mamy wyciek. Niedobrze. Trzeba go zatentegować. Tylko czy ja będę miał taki gwint na jakiejś rureczce? Taką średnicę będę miał. Tu jest jakby taka. Yy, znalazłem to do zarabiania przewodów. Ktoś mi kiedyś napisał, gdzie leży ten ten u mnie w garażu. <laughs> Gdzieś na filmie zauważył, że u góry na tym leży do zarabiania o, przewodów hamulcowych. A sam nie wiedziałem, gdzie to jest. Proszę bardzo. Widzowie bystrzy. To by przydałoby się odkręcić. Tu mam gwintownicę, może dałoby radę nagwintować, tylko że to jest drobny gwint, a tu mam gruby. <laughs> Znów nie problem, kurwa, przykręcić. Dobra, lepiej kombinować niż jak ma tak się lać. Dokręcić już chyba tego się nie da. Nie wiem, czy się odkręcić w ogóle da, bo nie, nie ma jak się tu ruszyć. No i chuj, urwało się. Ja cię pierdolę. Kurwa, i co teraz z tym zrobić? Mógłbym wyrwać i nawiercić i nagwintować jeszcze raz, nie? Ale napierdolę śmieci tam. Pokaż, Andrzeju. Też nie miało się kiedy rozpierdolić. Przy sobocie. <laughs> <laughs> Teraz cały płyn będzie spierdzielał. O. Teraz musimy tutaj obciąć. No. Wiertło. Dziesiątki nie mam. Takie. No i pan to najpierw. Tak to jest, jak się roboty na odpierdol robi. Potem jeszcze więcej roboty. Pokaż, wejdzie tu, wejdzie. No jak łatwo idzie. Kurwa, za duże wiertło. <laughs> O człowieku. Najmniejsze. Może się da odratować. Tę dupę sobie odratujesz. Jak ja te wióry teraz wyciągnę? Tylko może wyżyga.
O, widziałeś?
Bardzo dobra robota. <laughs> Wyżygało. O. Widziałeś? Trzeba spróbować ten gwin-, gwincik tam wkręcić. Może się uda odratować co nieco. <laughs> Miała być cyk fuch robota. Pokaż to. Nie, tak, to jest wkręcone nie na ten gwint, co trzeba przecież. To co ty tutaj zrobisz? Człowieku. Co ty kurwa robisz? Nie wiem, jaki to gwint jest. Muszę to obciąć i wtedy będę wiedział. Tak. Nie, to grubsze jest. M osiem. M dziesięć to będzie M dziesięć. Pokaż. Nie, kurwa.
Nie no, wychodzi, że to to będzie. Bo to jest za małe. O, i tu trzeba jeszcze nawiercić takim wiertłem. Pierdolnik, weź to. O Jezu, jeszcze rozsypałeś te. <laughs> Idioto. Nie wiem, gdzie to poleciało. Dobra, bierz to. Dobra, coś tu rozwierciłem. O, wyszło, proszę bardzo. Uwaga. Dobrze, wydmuchało. O. <laughs> Bardzo dobra robota. Teraz zobaczmy to. I teraz trzeba przegwintować tą bardzo dobrą robotę. No, powinno się wkręcić. Klucz. To zdejmij. I to trzeba teraz naprostować wszystko ładnie. I tu, żeby zarobić system, to jak to się robi? Jak to się zarabia? Musimy tutaj nabiercić to, <laughs> żeby się dziureczka powiększyła. Dobra. I teraz trzeba było to włożyć chyba, tak? To to było do zagniatania chyba to. Aha. Jak to kurwa działało? <laughs> Jak to się kurwa robi? Ale to chyba trzeba jeszcze użyć z tego co kojarzę. Wszystko się rozwala.
Dobra. Już jest dobrze. Przykręcamy, to tak było. O. Tu idzie rureczka. Dobra, zmiana planu, słuchajcie. Z racji tego, że tu jest drobny gwint, a tam jest gruby gwint, spróbujemy tą śrubeczkę przegwintować. Tak, dobrze myślisz. Dobra, tu się złapię z całej pary. A tu będziemy gwintować. Nie chcę się przegwintować. Dlaczego? Dobra, może się kurwa przegwintuje, tak. Na gwincie. Ten żeś gwint zjebał, bo mnie w ogóle się nie będzie chciał przykręcić. Już jest problem. <laughs> Niemożliwe. Dobra, idę po kluczyk. Ja pierdolę. Przyniosłem kluczyki. Gdzie jedenastka? O, jedenastka jest. Proszę, kurwa. <laughs> Krzywo już idzie. Najgorsze jest znów trzeba będzie odpowietrzać. Hamulce. Nie, tam się nie będę tym pierdolił. To się przykręca w ogóle? Jakby się przykręcało. Coś za dobrze idzie. Czemu ja tak wcześniej nie zrobiłem? <laughs> Jak to bardzo dobrze idzie. Koniec śruby już jest. Mam nadzieję, że tu luzów już nie ma. Na tej rureczce. Pokaż. Proszę, nie cieknij, kurde. Co jest? <laughs> Nic nie hamuje. <laughs> Panie Jacku. Oby się nie lało i będzie dobrze. Se tam trochę psiknie to. Dobra, już dalej nie dokręcę tego. Trzeba dolać tu płynu. I trzeba by było odpowietrzać, ale chyba już nie będę odpowietrzał. Sam se tam odpowietrzę tak na szybko, bez kamery. Dolewam płynu i powinno być luks. Dobra, pompujemy.
Kurwa, tak łatwo idzie? <laughs> Się znowu zapowietrzi. O libo. Dobra, się odpowietrzyło już. Bardzo dobra robota. Z drugiej strony nie trzeba odpowietrzać. <laughs> Już ciśnienie trzyma. O mój Boże, jak tu gorąco. <laughs> Spociłem się jak szczur. Halo, żeśmy zrobiły porządnie. Baka moją. Ale żem zrobił, tu nie cieknie teraz. Brawo, Sebix. Jednak trochę pojęcia masz. Ciekawe, czy będzie chodzić. <laughs> Będzie chodzić, spokojnie. Dobra, daj to. to. Także o, zrobione, zrobione. Teraz o, porządnie jest zrobione, hamuję. Git malina, do następnego strzeczka. Cześć! Piąta. Sobota, godzina piąta. <laughs> A ja pierdolnik, łapy czarne. Zamiast browca pić, to kurwa tu siedzę. Dobra, idziemy stąd. Kurwa, dobrze, żeś pan zrobił. Teraz to gdzie chodzić. <laughs> Kurwa. Bardzo dobra robota. Patrzcie, jak wygląda profesjonalka, kurwa.